Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Język Niemiecki dla początkujących. Dzisiaj powiemy sobie kilka zdań w czasie teraźniejszym, w trybie rozkazującym oraz w czasie przeszłym perfekt. Mamy tutaj kilka zwrotów. Najpierw zbudujemy sobie po dwa zwroty, zbudujemy sobie w czasie teraźniejszym, zdania z nimi w czasie teraźniejszym, następnie w trybie rozkazującym, a następnie w czasie przeszłym perfekt. Ins Internetcafé gehen, czyli iść do kafejki internetowej, sich mit den Freunden treffen, czyli spotykać się z przyjaciółmi, Fernsehen, oglądać telewizję, sich langweilen, nudzić się, mit dem Hund spazieren gehen, iść z psem na spacer, seiner Mutter in der Küche helfen, pomagać swojej mamie w kuchni. Weźmiemy sobie te dwa zwroty, reszta jest dla Was w formie zadania domowego. Tutaj będziemy mieć nasze zdania w czasie teraźniejszym Präsens, tutaj w trybie rozkazującym Imperativ, zaś tutaj w czasie przeszłym Perfekt. I teraz mamy nasz zwrot ins Internetcafé gehen, czyli iść do kafejki internetowej. Jak powiemy sobie to zdanie w czasie teraźniejszym? Czyli ja idę do kafejki internetowej. Najpierw osoba, czyli ich, następnie czasownik gehe ins Internetcafé. I mamy zdanie w czasie teraźniejszym. To samo zdanie w czasie teraźniejszym możemy zbudować z tymże z czasownikiem modalnym. Ja muszę iść do kafejki internetowej, czyli ich muss ins Internetcafé gehen. Czyli mamy dwa czasowniki, jeden odmieniony na miejscu drugim, czasownik modalny, drugi na końcu w formie bezokolicznika. To samo zdanie powiemy sobie w trybie rozkazującym, czyli idź do kafejki internetowej. Pamiętacie, gdy chcemy utworzyć od osoby du tryb rozkazujący, czyli mamy normalnie du gehst, odcinamy końcówkę st, odcinamy osobę i zostaje nam sam temat, czyli geh. Jeżeli dla osoby w chcemy utworzyć tryb rozkazujący, najpierw odmieniamy sobie, następnie skreślamy tylko osobę. Jeżeli od formy grzecznościowej sie chcemy utworzyć tryb rozkazujący, najpierw odmieniamy, a następnie przenosimy osobę za czasownik, czyli będzie gehen Sie. I w ten sposób mamy tryb rozkazujący. Czyli w tym przypadku weźmiemy sobie tryb rozkazujący dla osoby ty, czyli idź, więc będzie geh ins Internetcafé.
I dla czasu przeszłego perfekt. Ja poszłam, czy ja poszedłem do kafejki internetowej, czyli osoba, ich, czasownik pomocniczy, czy to ruch, czy nie ruch, jest to ruch, więc czasownik sein, który odpowiednio odmieniamy przez osobę, czyli ich bin ins Internetcafé gegangen. Gehen jest czasownikiem nieregularnym, stąd forma gegangen. Teraz mamy sich mit den Freunden treffen, czyli zwrot z zaimkiem zwrotnym sich. Najpierw powiemy sobie, ja spotykam się z przyjaciółmi, czyli ja, ich, teraz spotykam, czyli treffe, teraz zaimek zwrotny się, który się odmienia przy osobie ich na mich, czyli ich treffe mich mit den Freunden i koniec. To samo zdanie możemy powiedzieć sobie w czasie teraźniejszym, z tym, że z czasownikiem modalnym. Ja chcę spotkać się z przyjaciółmi, czyli ich will mit den Freunden, ich will, przepraszam, się, czyli mich, mit den Freunden i na końcu drugi czasownik w formie bezokolicznika, czyli treffen. Zawsze odmieniony jest czasownik modalny i on znajduje się na miejscu drugim. Teraz w trybie rozkazującym spotkaj się z przyjaciółmi, czyli odmieniamy sobie najpierw treffen przez osobę du, czyli mamy du triffst. Odcinamy końcówkę, odcinamy osobę, więc zostaje nam triff. Się, czyli dich, bo od osoby ty tworzymy się, triff dich mit den Freunden. I jeszcze czas przeszły perfekt, czyli ja spotkałem się z przyjaciółmi, czy ja spotkałam się z przyjaciółmi. Najpierw stwierdzamy, czy spotykać się to ruch, czy nie ruch. Jest to nie ruch, więc będzie czasownik pomocniczy habe, czyli ich habe się mich z przyjaciółmi mit den Freunden i na końcu treffen w participie, czyli getroffen. Ich habe mich mit den Freunden getroffen. Pozostało nam kilka zwrotów, wybierzcie sobie dwa, bądź wybierzcie wszystkie, jeśli chcecie. I zbudujcie w ten sam sposób zdania w czasie teraźniejszym, w trybie rozkazującym i w czasie przeszłym perfekt. Oczywiście Wasze zdania napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.